Chcę Ci dzisiaj opowiedzieć taką historię, która jest związana z naszą wiarą w modlitwę. Nam czasami, często tak naprawdę brakuje nam wiary w naszą modlitwę, bo nasza modlitwa ma dużą moc, ma dużą siłę, ale potrzebuje ona mm, iść w towarzystwie wiary. Potrzebujemy się modlić i potrzebujemy wierzyć. Dlatego chcę Ci opowiedzieć dzisiaj taką historię, która zdarzyła się naszym siostrom, które wracały z misji. I wracały samolotem i lot był spóźniony i samolot, ponieważ był spóźniony, więc nie miał miejsca, nie miał miejsca, żeby wjechać do hangaru, gdzie, gdzie, gdzie ludzie będą mogli wysiąść. Więc zatrzymał się na pasie, na pasie startowym i, i, i oczekiwał na, na swój moment. I siostry, ponieważ troszeczkę się spieszyły, zaczęły się modlić, zaczęły prosić Maryję, żeby, żeby rozwiązała sytuację, żeby tutaj wspomogła troszeczkę je. I dokładnie w momencie, kiedy zaczęły odmawiać modlitwę pod Twoją obronę, samolot zaczął kołować. Także była to wiara, była to wiara, której towarzysz-, była to modlitwa, której towarzyszyła duża wiara sióstr. I, i to była, to była wiara i to była modlitwa, która, która zmieniła sytuację, która poruszyła sytuację. Dlatego chcę Cię dzisiaj zaprosić, żebyś, żebyś modlił się z wiarą, żebyś, żebyś zawsze do Twojej modlitwy dokładał dużo wiary i żebyś miał pewność i odpoczywał w tym, że Pan Bóg będzie słuchał Twojej modlitwy i będzie działał przez tą modlitwę.